Jest.
No nie lubi cytryny. Obsra mnie albo
Właśnie, że lubi.
<laughs> Dobrze się
obkicha.
Masz.
Nie chcę, Darek. Daj jej chleba. Albo coś takiego, kawałek suchego.
Banana.
No, próbowała.
Daria, zaraz zwalisz to wszystko. Weź no sobie.
Fajny ma ten taki, nie wiem, taki ten ma zrobiony, nie? Taki, to znaczy tak mu, takiej śmiesznie sierść rośnie.
Gazety.
Hmm?
Ale banana będzie wcinać.
Ona mnie nie czuje w ogóle. Dzięki, Darek.
Sorry.
Ona, no. Jak je. Jak ciamie przy tym. Tam oto opryszczki mamusia coś chciała?
Mhm, jest tu. Daria, daj oto opryszczki, to co ci babcia dała.
Jest.
Zapisałeś sobie nazwę?
Sonal. Sanol?
Trzymaj jej to.
Nie, bo mnie ugryzie.
Nie ugryzie.
Nie chcę tego, bo mi opryszczka zaraz wyskoczy. Matko, na pewno mi wyskoczy.
Trzymaj to, bo ja nie będę tak stał. Trzymaj jej, ona ci nie ugryzie.
Nie ugryzie. I nie puszczaj.
Ma takie duże zęby.
I przy końcu nie puszczaj.
Na pewno. To na pewno mnie nie ugryzie.
Także chcę jeść w ogóle.
Ja nie chcę jej, ona sra mi na kolana.
Co?
Bo
Weźcie, ja nie chcę jej, no.
A co ci nasrała?
Nie wiem, ja nie chcę jej. Puściła bąka chyba, albo coś, albo mi nasrała. Ja nie chcę jej, no proszę. Weźcie ją ode mnie.
Zobacz, jaką fajny ma ryj.
Daria, weź ją.
O Jezu, jakie to jest straszne. Nasrała mi, myślicie?
Nie.
Zobacz, nie nasrała ci.
Nie nasra tak szybko.
Ona na rękach nie nasrała.
Co to było?
Jeszcze nigdy nie nasrała na rękach nikomu.
Oprócz Darii.
Ej.
Tak? Daria nasrała?
Tatuś jak ten termosik, to też nasrał.
4 bobki. Jeden bobek za bobkiem.
Cztery boby ci zrobił.
Masz szczęście, bo strona twardo, więc...
Daria, wiesz, ale wiesz, jak może Daria przewozić świnkę?
Tak.
Wkładasz ją do torebki i ona sobie siedzi.
Dokładnie. Mhm.
Patrz. Rusz ją.
Nie da.
To sobie zobaczysz.
No zaczekaj, nie zjadła.
Ej!
Skakuj. Skakuj.
Nie, no zaczekaj, łapkę połamiesz jej.
No, bardzo mi to przynosi.
Ty, no nie wchodzi.
No tak.
No nie, nie, niech sobie... Połamiecie jej łapkę albo coś.
Byłaś.
No, może ją nosić na truskawki.
Nie, dzięki, Darek. Wszystkie truskawki by zjadła.
A tak będzie jadła. Ej, masz przywieszoną torebkę.
Wyciąg ją. Niech sobie pochodzi po...
No jak ona sama tu weszła teraz.
Darek, ja już czadzieję tutaj. Weź to zamknij albo
To dobrze.
Nie, nie zamykaj, nie zamykaj.
przesuń.
No Darek, Boże, jaki on jest straszny.
Wygonimy ją stąd.
Popisuję się.
Nie, nie popisuję się.
Połamiesz jej łapki albo coś. Gdzie jest banan?
Jest banan. Banan.
Daj jej z ręki, bo ona z ręki
Nie, bo mnie
No
je.
ugryzie.
serio?
Ona tylko z ręki je.
No.
Ona się zestresowała.
Jak się stresuje, to gryzie.
No bo Darek cuduje tutaj.
Pogłaskałem ją już i odstresowała.
Tak.
<laughs> No.
Pierdoliła całego banana. Tak szybko, żeby mi zjadła paluchy.
<laughs> Domek ma.
Tato, tak cudujesz.
Ona jak ma cień bo na oczach, to myśli, że jest w domku.
No, na pewno. Kuje mnie coś.
Gryzie. Tak jak lizała cię.
Jezu, popycha mi palcem rękę.
Teraz tutaj wejdzie sobie.
Głowę.
Sama.
Tu jest. No, zbliża się. Nie popychaj, nie popychaj.
Sama ją popycha.
Palcem!
Bliżej jej przyjdź.
Nie. <laughs>